Donde anida, donde anida, ajá.
Nunca pensé que un miserable canalla se pudiera burlar así de mí.
Nigdy nie sądziłam, że ten nędznik i łobuz może ze mnie zadrwić.
Pero no descansaré hasta hundirlo y hacerle pagar su traición.
Zapłaci za zdradę.
Ahora viviré en Los Cascabeles, la hacienda que heredé de mis padres.
Teraz mieszkam w Los Cascabeles, w domu, który należał do moich rodziców.
Y aunque ese es un lugar que para mí huele a muerte,
Choć to miejsce było martwe, wiem, że to właśnie tu zbuduję swoją przyszłość.
sé que es ahí donde nuevamente construiré mi futuro.
Mam serce jak lód i przysięgam, że już nigdy się nie zakocham.
Tengo el corazón congelado y juro no volver a enamorarme.
Niech nazywają mnie żmiją, nic i nikt mnie nie pokona.
Aunque me llamen la víbora, eso no me importa. Nada ni nadie me vencerá. Yo manejo mi destino, mi vida.
Kieruję swoim losem i życiem, które należy tylko do mnie.
A nadie le pertenece más que a mí.
Jeśli ktoś ma inne zdanie, niech tu przyjdzie, a dowie się, jak bardzo zmieniła się Valentina Villalba.
El que no esté de acuerdo, que ni se me acerque. O sabrá en lo que se ha convertido Valentina Villalba.